Krościenko nad Dunajcem, położone wśród gór, w malowniczej pienińskiej scenerii, ma bogatą, blisko siedmiusetletnią historię, którą przez ostatnie sto lat współtworzy miejscowa orkiestra dęta, uświetniając każde ważne wydarzenie piękną muzyką. Wiele osób zastanawia się, jak to się stało, że zespół szczęśliwie przetrwał trudne zawirowania dziejowe i ciągle gra. To prawdziwy fenomen amatorskiego ruchu o charakterze wielopokoleniowym.
Ojciec mój grał w orkiestrze, yy, moi bracia, mój syn i wnuczka.
Do orkiestry wstąpiłem mając siedemnaście lat, a namówił mnie taki sąsiad, który bił na bębnie w orkiestrze. Nazywał się Zaziom Franciszek. Ja grałem w orkiestrze pięćdziesiąt siedem lat. Ten instrument. Instrument nazywa się helikon. Człowiek po prostu jak niósł trąbę i potrafił zagrać, to już było wyróżnienie.
Mój ojciec, Jan Kacwin, już jako kilkunastoletni chłopak należał do orkiestry dętej w Krościenku. A ponieważ nie było szkoły muzycznej wtedy, w tym czasie, to do domu przychodził niejaki pan Zacharski i on uczył grać. I tata wybrał se klarnet. I na tym klarnecie grywał prawie przez siedemdziesiąt roków.
Gram od pięćdziesięciu lat w orkiestrze dętej w Krościenku nad Dunajcem. Zacząłem grać w szkole podstawowej. Dobrze, że troszeczkę się nauczyłem. Wcielili mnie do wojska. Miałem bardzo duże szczęście, trafiłem do orkiestry wojskowej. I tam dopiero poznałem, na czym polega granie na instrumencie. Później wszedłem do naszej orkiestry nakłoną ojca. Ojciec grał od, można powiedzieć też od dziecka grał w orkiestrze. Przed wojną oczywiście. Wtedy nazywała się jeszcze orkiestra Banda.
A wszystko zaczęło się w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku na zapustach u Potocków, kiedy to rajcy miejscy postanowili założyć bandę, czyli orkiestrę dętą. Inicjatorami byli Jan Głuc i trzech Józefów, Wójcik, Biel oraz Noworolnik.
Czy wszyscy wówczas grali w orkiestrze, trudno powiedzieć, natomiast y, pewnie któryś z nich musiał widzieć podobny zespół w regionie, choćby orkiestra w Starym Sączu założona w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, czy orkiestra w Gorlicach w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym.
Czy jedna z najstarszych orkiestr, zakładowa orkiestra Zakładów Naprawczych Taboru Kolejowego w Nowym Sączu, założona już w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim roku. Więc prawdopodobnie ktoś widział podobny zespół, ewentualnie zetknął się z takim zespołem podczas pobytu w wojsku, gdzie orkiestry jak najbardziej były popularne i podjęli inicjatywę, aby taki zespół powstał w miasteczku Krościenko.
Pierwszym kapelmistrzem zespołu został Marian Zacharski, szewc z Krakowa, który po pierwszej wojnie światowej przyjechał do Krościenka na leczenie. W przeszłości grał na kornecie w orkiestrze wojskowej. Rajcom udało się go namówić, aby pokierował muzykami.
Na pewno początki nie były łatwe. Braki instrumentów, brak wykształcenia, przygotowania muzycznego, no, wymagało na pewno dużo pracy, aby ten zespół mógł się pokazać publicznie. Pierwsze zdjęcie, które jest jedno z najstarszych y, znanych y, zdjęć orkiestry, pochodzi z około tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. Osoby takie jak Jan Kacwin, urodzony w dziewięćset osiemnastym roku, jest już na tym zdjęciu. Pierwsze instrumenty podobno były pożyczone z szkoły powszechnej. Była to trąbka, klarnet, trombon, czyli puzon, bastuba i chyba tyle. Próby odbywały się czy to w domach prywatnych, czy w domu kapelmistrza. Dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku ówczesny naczelnik gminy Szymon Przybyła udostępnił jedną z sal gminnego ratusza do tego, aby odbywały się w nim próby.
Mój ojciec Andrzej Kozłecki grał w orkiestrze ponad pięćdziesiąt lat. Ojciec i brat taty również grali w orkiestrze. Także była to rodzina dosyć muzykalna. Ojciec no, miał dużo zajęć, ponieważ nas było również sporo, siedmioro rodzeństwa, ale znalazł czas, to była jego pasja, jeżeli chodzi o orkiestrę.
Ja w orkiestrze zacząłem grać mając jedenaście lat. Razem z kolegą Grześkiem zostaliśmy wciągnięci przez mojego sąsiada i tatę do orkiestry. Zacząłem grać na, na werblu pierwsze. Później po jakimś czasie zacząłem grać na saksofonie. Następnie zostałem kapelmistrzem orkiestry, no i gram do tej pory. No i jest to tak jakby już w naszej rodzinie tradycja taka po prostu. Grał mój tata, ja gram, no i syn gra teraz też.
Pierwszy kapelmistrz Marian Zacharski zapoczątkował tradycję gry pieśni maryjnych z wieży kościoła parafialnego w Krościenku. Ta tradycja przetrwała i również dzisiaj turyści czy mieszkańcy mogą odsłuchać takich pieśni wieczorem czy rano w dni majowe.
Przez wiele dekad z wieży kościelnej grał także Jerzy Komorek ze swoim kuzynem Kazimierzem Zaziąbem.
Dawniej to, to tak jak na przykład Capszczyk pierwszego maja za komuny, to przecież to wszystko żeśmy obsługiwali. I na przykład na Capszczyku, to było ostatniego kwietnia, wieczorem się wyskakiwało na wieżę i wieczorem się zaczynało grać. To jest piękna tradycja.
Marian Zacharski prowadził zespół do tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku, a jego następcą był jego wychowanek Jan Mikołajczyk, uzdolniony muzyk, amator, autor również kilku opracowań, w tym jednego ze słynnych utworów granych przez orkiestrę Wiązanka Pieśni Pienińskich. Kilka lat przed wojną taką atrakcją turystyczną dla, można powiedzieć, tej letniskowej miejscowości były koncerty grane przy źródle Stefan Michalina przy ulicy Polnej. Repertuar był bardzo bogaty. Dwie, trzy godziny utwory mogły być grane bez powtórzenia i to przez kilka dni.
Jan Kacwin, który był wtedy członkiem orkiestry, wspominał, że zespół składał się z dwudziestu czterech orkiestrantów ubranych po góralsku, którymi dyrygował Jan Mikołajczyk. Trzy razy w tygodniu koncertowali dla zgromadzonych gości, którzy popijając wodę, robili sobie z nimi zdjęcia i zamawiali utwory. Za taki koncert każdy z członków tak zwanej bandy otrzymywał od gminy około dwóch złotych wynagrodzenia.
Ten okres przedwojenny to był jeden z niewielu okresów, kiedy członkowie orkiestry mieli coś odpłatnie za swoją pracę. Bo trzeba dodać, że jest to działalność amatorska, charytatywna i społeczna.
Kiedy na początku drugiej wojny światowej Niemcy zajęli Krościenko, orkiestra przestała oficjalnie występować i tak jak całe społeczeństwo poniosła wielkie straty.
We wojnę najazd jakiś tam był Słowaków na, na Krościenko i ukradli wszystkie instrumenty. Co niektórzy się pochowali, mieli w domach prywatnych, to zostały te instrumenty.
W obozie koncentracyjnym zginął bębnista Jakub Orkisz. Z wojny nie wrócił też Józef Guszkiewicz, basista zespołu. Natomiast Franciszek Koterba, pseudonim Strama, długoletni członek orkiestry, kurier Armii Krajowej, był ścigany listem gończym za działalność konspiracyjną.
Po wojnie nastały ciężkie czasy, ale dzięki wsparciu finansowemu lokalnej społeczności oraz proboszcza parafii, księdza Bronisława Krzana, zakupiono nowe instrumenty i orkiestra znów zaczęła grać. Na początku lat pięćdziesiątych zespół prowadził muzyk amator, aptekarz Stanisław Reinfuss.
No, odkąd pamiętam, zawsze ojcu czyściłem trąbkę. W roku dziewięćdziesiątym czwartym wstąpiłem do orkiestry, mając piętnaście lat. Moim nauczycielem był Stanisław Guc, który mnie przygotował do tego po prostu wejścia tutaj. Dwa razy w tygodniu, wtorki, czwartki przychodziłem, uczyłem się tutaj z panem Staszkiem, wszczepiał we mnie to muzykowanie. No i tak się dostałem do orkiestry.
Tak sobie pomyślałam, że skoro tata, y, dziadek gra, to czemu by nie zagrać na trąbce? No i w dwa tysiące szesnastym zaczęłam grać w orkiestrze. Gra sprawia mi bardzo dużą satysfakcję. Nie ma dnia, żebym nie grała na trąbce. To trzeba bardzo dużo ćwiczyć, bardzo dużo y, pracować nad tym, żeby było coraz lepiej. Orkiestra to jest no jakby taki drugi dom, że tak powiem.
Podstawą orkiestry to są osoby, które grają w niej bardzo długo i to trzeba podkreślić, że to są osoby, które bardzo dużo wnoszą do orkiestry. Orkiestra jako zespół to duża rodzina. Też wiąże się z pewnym szacunkiem, gdzie to najmłodsze pokolenie też staramy się wychowywać i uczyć szacunku do tych starszych. Potrafią się nawzajem uzupełniać i to jest bardzo ważne.
Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku opiekę nad zespołem przejął Zarząd Spółdzielni Przemysłu Ludowego i Artystycznego Pieniny, czyli tak zwana Cepelia. Orkiestra wreszcie miała dobre warunki do rozwoju. Spółdzielnia zaangażowała instruktorów, zakupiła muzykom nowe instrumenty i góralskie stroje, udostępniła też salę do ćwiczeń. A o repertuar i wysoki artystyczny poziom zadbał Stanisław Mikołajczyk, który oficjalnym kapelmistrzem został w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku i tę funkcję z powodzeniem pełnił przez dwadzieścia lat.
Uczyłem się przy kapelmistrzu Mikołajczyku Stanisławie. No samouk, ale bardzo dobry kapelmistrz. Jeden z lepszych kapelmistrzów, oczywiście na tamte czasy.
Grało się i na pogrzebach, i na uroczystościach weselnych, na uroczystościach kościelnych. Grania było trochę. I orkiestra była w dobrym dość stanie, bo prowadził ją kapelmistrz Mikołajczyk Stanisław. Prowadził kościelny chór, prowadził zespół Pieniny, który występował w Zakopanem, zdobywając złotą ciupagę. A wtedy na tamte czasy to było naprawdę wyróżnienie w całej Polsce. Występowaliśmy w strojach regionalnych, typowo tu pienińskich strojach.
W latach sześćdziesiątych orkiestra stała się obiektem zainteresowania słynnego, cenionego na całym świecie fotografa Edwarda Hartwiga. Powstały nie tylko piękne artystycznie zdjęcia, ale także bezcenne migawki z historii zespołu, portrety orkiestrantów, sceny zbiorowe na tle lokalnych zabytków oraz urokliwej pienińskiej przyrody nad Dunajcem.
Ja w swoich zbiorach rodzinnych mam takie zdjęcie. Myślę, że to może być rok pięćdziesiąty dziewiąty, sześćdziesiąty. Moja najstarsza siostra sypie kwiatuszki na procesji Bożego Ciała, a w procesji maszeruje orkiestra. I wszyscy ci dawni orkiestranci, których wspominamy, są tam piękni młodzi. Ci panowie to są wszystko ojcowie moich koleżanek. I widać, jak to następstwo pokoleń się odbywa, bo teraz to najmłodsze pokolenie krościeńczanek i krościeńczan gra w orkiestrze.
Przez dziesięć lat, do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, orkiestra z powodzeniem funkcjonowała pod skrzydłami Cepelii, a gdy pojawiły się problemy finansowe, z pomocą zespołowi przyszła Ochotnicza Straż Pożarna.
Kiedy w latach sześćdziesiątych Zarząd Ochotniczej Straży Pożarnej w Krościenku przejął orkiestrę, zmieniła ona nazwę na Orkiestra Dęta Ochotniczej Straży Pożarnej w Krościenku nad Dunajcem. I od tego momentu przejął obowiązki utrzymania orkiestry dętej, wyposażenia w nowoczesne instrumenty, w ubrania regionalne. Orkiestra Dęta Ochotniczej Straży Pożarnej jako jedyna w województwie małopolskim praktycznie występuje w swoich strojach regionalnych górali pienińskich. Członkowie orkiestry posiadają status członka honorowego, mają prawo być wybieranymi do zarządu, mają prawo do korzystania z wszelkich urządzeń i sprzętu, który znajduje się w budynku. Są pełnoprawnymi członkami naszej organizacji.
Mój ojciec, Jan Kacwin, jeździł też do Częstochowy z instrumentami do naprawy. I mówi, matka, daj pieniądze, bo jadę po naprawione instrumenty. No i zabrał całą pensję, a mama do nas tego mówi, no to teraz dzieci, zamiast obiadu będziemy w trąby dmuchać.
To zdjęcie przedstawia orkiestrę, jak obchodziła jubileusz pięćdziesięciolecia. Jest tylko na tym zdjęciu ja zostałem, Franek Kozłecki i Stasiek Walkowski. A tak resztę to wszystko nie żyje już. Nie, to Kaziu?
Kiedy to przeleciało? Taka prawda jest.
To, to o to właśnie chodzi.
Kiedy to przeleciało wszystko?
O to chodzi.
Podczas uroczystości jubileuszu sześćdziesięciolecia orkiestry Stanisław Mikołajczyk przekazał batutę kapelmistrza swojemu godnemu następcy, Józefowi Ferko, który nie tylko z sercem dyrygował zespołem, ale także starannie notował najważniejsze wydarzenia w kronice orkiestry.
Przez ten czas trzydziestu sześciu lat miałem okazję grać pod batutą czterech kapelmistrzów, już nieżyjącego pana Józefa Ferkę, kiedy zaczynałem. Prowadził on orkiestrę do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Później przez kilka lat prowadził tą orkiestrę Stanisław Głuc, też wcześniej klarnecista, waltornista, czy później na sam koniec tenorzysta. Więc mieliśmy okazję razem grać. Początek lat dwutysięcznych to właśnie orkiestrą zajął się kolega z podwórka, pan Andrzej Walkowski, który dzięki swojej determinacji podtrzymał tą tradycję. Udało mu się początkiem lat dwutysięcznych, czyli na jubileusz osiemdziesięciolecia, stworzyć zespół taki odmłodzony. I dzięki temu może ta ciągłość trwania tej orkiestry została zapewniona.
Gramy też na rozpoczęcie sezonu flisackiego. Płyniemy łodziami, wtedy spływamy do Krościenka. No, na różne sposoby zachęcamy tą młodzież, żeby chciała należeć do orkiestry. Instrumenty są, dawniej nie było, był problem z instrumentami. Teraz wszystko jest, tylko młodzieży nie ma. No. W historii orkiestry były e, momenty trudne, jak to w życiu.
Bywało tak, że siedzieliśmy już z kolegą Andrzejem w jesienne wieczory we dwóch, bo już niewielu przychodziło. No i Andrzej mówi, rzuci tym. No i, i, i mówię, no nie rzucaj, tylko znajdź następcę, nie?
Wpadłem na taki pomysł, aby może zmobilizować krościeńczan i zatrudnić nie swojego po prostu kapelmistrza, żeby ktoś obcy wziął w swoje ręce tych ludzi z Krościenka. Może będzie miał większe możliwości. No i udało się nam pozyskać młodego adepta z Łącka.
Absolwenta Akademii Muzycznej po dyrygenturze, po klarnecie, pana Krzyśka Szewczyka. No i tak się zaczęła przygoda pana Krzysztofa z orkiestrą w Krościenku nad Dunajcem.
Tak, tak, tak. Pierwszy repertuar, który wprowadziłem, no, spotkał się z dużym takim entuzjazmem i z próbą ochotczą podejścia do tego, ale też no, nie ukrywam, że to najstarsze pokolenie po prostu się go wystraszyło. Ten repertuar, on nie był bardzo trudny. Oni teraz przyznają właściwie, że Sami nie wiedzą, czego się bali, natomiast no, była to pewna, pewna nowość, pewne zupełnie inne podejście do rytmiki, melodyki. Te instrumenty nagle zaczęły być wykorzystywane w trochę inny sposób niż do tej pory. Spośród tych utworów właśnie pierwszych, z którymi orkiestra zaczęła się mierzyć, był utwór One Moment in Time z repertuaru Whitney Houston. Sięgnąłem po niego przede wszystkim dlatego, że był takim utworem, który w stosunkowo łatwy sposób przenosił orkiestrę w zupełnie inne brzmienie. No i te lęki udało mi się jakoś pokonać. Dzięki życzliwości władz gminnych i przychylności zarządu O S P udało nam się utworzyć ognisko muzyczne. Powstała pierwsza klasa ogniska muzycznego, co zaskutkowało, że do orkiestry w ciągu dwóch lat zaczęła napływać młodzież.
Orkiestra, to, że trwa sto lat, to nie jest zasługa jednego pokolenia. To jest zasługa właśnie y, tych ludzi z kilku pokoleń. Dzięki temu, że poświęcili swój y, własny czas, y, byli zdeterminowani do tego, aby przyuczyć się do gry na instrumencie, przychodzili i brali udział w uroczystościach czy występach.
Z okazji jubileuszu życzę, żeby orkiestra się dalej rozwijała.
Życzę całej orkiestrze z okazji tego jubileuszu, no wytrwałości przede wszystkim, żebyśmy się jak najwięcej tutaj spotykali, no i dobrej zabawy. No.
Ja życzyłbym, żeby orkiestra trwała następne sto lat i żeby jak najwięcej ludzi, dzieci chciało grać w tej orkiestrze.
Chciałbym życzyć, aby orkiestra w kolejnych latach rozwijała swoje skrzydła, rosła w siłę i żebyśmy mogli z roku na rok powiększać swoje szeregi.
Koncert jubileuszowy był godnym podsumowaniem stuletniej działalności Orkiestry Dętej Ochotniczej Straży Pożarnej w Krościenku nad Dunajcem. To niezwykłe wydarzenie muzyczne, nawiązujące do lokalnej pienińskiej kultury, było prawdziwą ucztą dla ducha, nastrajającą nas do optymistycznego spojrzenia w przyszłość zespołu.